Fartuchy to w mięsnym noszą.
A mamy to wiertło, te 860.
A my
Oczywiście, pierwszy.
Jest, proszę bardzo, pokażesz to wiertło.
O, jak fantastycznie.
Jest takie świetne wiertło.
Fantastycznie. Zobaczcie, to wiertło jest dla mnie rewelacyjne z tego powodu, że jest po prostu bardzo długie. Ono obejmuje całą powierzchnię zęba, więc ja nie muszę tu specjalnie myśleć nad tym, że jednym wiertłem zrobię takie cięcie, a później przejdę na drugą stronę, tylko ja mogę ustawić wiertło tak, zrobić dwa albo trzy nacięcia na odpowiednią długość, wysokość i tutaj, tak jak mówiłem, to jest półtorej wiertła mniej więcej, czyli mniej więcej tyle. Obcinamy jednym ruchem całość i wtedy ewentualnie, jeżeli potrzebuję jeszcze zrobić jakieś korekty, no to wtedy używam wiertła. O, jak się pacjent uśmiechnął szeroko.
Się cieszy.
Ale tak się zastanawiam, czy nie moglibyśmy inaczej.
A styczne też przejeżdżasz tym wiertłem?
Tak, no wszędzie, tylko że jakby do pewnego momentu, no bo staram się nie dotknąć zęba sąsiedniego, więc wtedy zaraz po ścięciu takim ogólnym biorę sobie kuleczkę, ja pracuję tylko kuleczkami na przedłużonym trzonku, zwykle to jest rozmiar 10 i 12. I wtedy tak, tym psuję rotor i musicie mieć tego świadomość.
I psujesz rotor.
Ja mam to wpisane w koszta. To znaczy jak trzymamy tak narzędzie i tak tniemy, no to rotor w pewnym sensie dostaje po dupie.
Po dupie.
Jak mamy 5 dziennie na przykład, no 5 to może nie, ale 4 nakłady w ciągu dnia, no to ten rotor mocno dostaje w kość.
A kto jest właścicielem w swoim gabinecie?
Nie ja.
Problem rozwiązany.
Ale mamy wpisane to w koszta. Proszę? Można, tylko że on generuje trochę dużo ciepła, tak.
Dużo ciepła.
I na pewno zauważyłeś, że jak tniesz tym talerzykiem, to śmierdzi niesamowicie. Nie?
Nawet z wodą.
Nawet z wodą. Śmierdzi strasznie, bo w tej części środkowej tak się nagrzewa, a tam woda nie dolatuje.
A to wiertło, które masz teraz założone,
Jeszcze raz, proszę.
jakie to jest? Te, które masz założone 800?
869L.
Jest na
Jak Paweł Deląg.
I co mam? No.
Na stopce, na nóżce.
Gdzie?
Tu.
O, ho, ho, ho.
Był ostatnio też.
Ile udogodnień.
U nas tylko tak.
Okay.
Tylko Ferdama nie ma.
Nie, mówiliśmy, że nie trzeba.
Wiem, pamiętam.
Okej, tniemy sobie szóstkę, mimo że ja nie mam indeksu, więc trochę głupio, ale jak chcecie, to mogę pociąć.
Ktoś pożyczy.
No, żaden problem.
A chcesz lusterko? Bo i tak nie mam.
Cicho tu nie. Nie wiem, czy to jest wszystko. Poza
A co chcesz zmienić?
Pacjenta chcę zmienić.
To wiesz co, nie, musisz tutaj tu z boku, albo tu.
Ten motylek.
A, to dobra.
Możesz go sobie podwyższyć.
O.
Nie mam siły tyle.
Ok? I tego etapu też nie robię pod mikroskopem, tego pierwszego cięcia, no bo nie widzę takiej potrzeby zupełnie. Ale jak już mamy mikroskop i chcecie popatrzeć, jak tnę, czemu nie?
Tam nie ma dziury.
Jest dziura właśnie.
Gdzie jest dziura?
Tu.
To jest otwór.
Ok, a więc robię najpierw nacięcie. Jedno, to jest półtorej grubości wiertła. Drugie. Trzecie. Dzięki temu nie uszkadzam tak rotora, bo gdybym robił jedno cięcie od razu, no to mogło być inaczej. To jest tylko takie wstępne.
Nie po palcach ci za bardzo daje?
No, tam sobie radę.
A, no i powiedz, że jak nie ma potrzeby ciąć stycznych, to nie dotykasz stycznych, nie?
Tak, jak nie ma potrzeby, to nie tnę stycznych, tylko że zakładamy, że tutaj mamy klasę drugą MOD, która zwykle się zdarza. Więc jeżeli jest MOD, to postaramy się zrobić to tak samo. A więc zobaczcie, cięcie jest jedno i to jest wstępne cięcie. Teraz zmieniam sobie wiertło na kuleczkę, na przedłużoną.
Nie.
Co? Nie mamy?
Już, już, już. Mamy wszystko. Mamy nie na przedłużonym.
A lusterko?
Mamy.
O, super. No dobra, będę na nieprzedłużonym. A mniejsze jakieś jest jeszcze?
Mm.
Nie?
Mm. Mm. Mhm. Taka jest.
Dobra, to zaraz wezmę. Na razie to duże.
Tu ci kładę.
Więc teraz ustawiam sobie tak, żeby już widzieć trochę bardziej precyzyjnie. Dobra. I zróbmy sobie taką sytuację, jak zwykle wygląda, czyli jedna wielka locha, bo w takich sytuacjach robimy głównie nakłady i zwykle takie sytuacje do nas przychodzą. A więc zróbmy realną sytuację. U, jak zimno.
Okej.
Zaciągnąłeś się?
No, tak. Ten chiński plastik.
Japoński.
Tak, przepraszam. Dobra, mamy już coś tam, jakąś dziurę, więc teraz chcemy być precyzyjni, więc zamienimy sobie na mniejsze wiertło. Najlepiej na przedłużonym trzonku. No i jedziemy.
Czekaj, dmuchnę ci na lusterko.
Dmuchnij. Dobra, mamy lochę zrobioną. No i teraz przechodzimy do kolejnych etapów, więc doszczelniamy. To znaczy, są dwie metody. Zróbcie tak, jak chcecie spróbować. Może jak będziemy robić dwa na przykład nakłady, czy więcej, spróbujcie zrobić tak i spróbujcie zrobić tak.
Tak, to spróbujcie sobie najpierw może... Czyli Bartek najpierw odtwarza ściany styczne i dopiero później przedsionkową podniebienną. Ja natomiast zaczynam od przedsionkowej podniebiennej i dopiero styczny.
Najpierw nie pokazać, bo ty pokazujesz wcześniej.
Jeszcze raz?
Nie, bo Kuba coś pokazywał, a my nic nie wiedzieliśmy.
Aha, ja pokazywałem. Dobra, to jeszcze raz. Widać, widać?
To pokaż, ja powiem.
Dobra, to Bartek ustawi. Bartek zaczyna odbudowę z tego poziomu, czy z tego miejsca od budowy stycznych, czyli najpierw sobie robi styczne, dopiero później robi ścianę przedsionkową podniebienną. Natomiast ja wyszedłem z założenia, że wolę mieć najpierw przedsionkową podniebienną, żeby można było odbudować styczne.
I to jest różnica między tym, co robimy. I teraz ja jak pierwszy raz o tym usłyszałem, to wydawało mi się, że to jest niemożliwe, żeby później ustawić ten indeks na stycznych, które nie wyglądają tak, jak było w oryginale. Natomiast silikon jest na tyle...
A mnie z kolei z drugiej strony <laughs> nie potrafiłem sobie wyobrazić, jak można najpierw zrobić ścianę jedną drugą, ale jak widać można jedną i drugą metodą.
No nie, no bo silikon jest na tyle elastyczny, że on się ugnie na tych stycznych, które zrobicie, więc to jest wykonalne jak najbardziej. Po prostu zobaczcie najpierw sobie jedną metodą, a później drugą.
Więc spróbujcie sobie jak wam jest bliżej.